Hej, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję kolejnego zestawu Cobi, czyli Forda GP. Jako klockowy model powstał w 2021 roku, ma 91 elementów i ma jedną figurkę. Właśnie w tym roku było można go kupić za mniej niż 50 zł, ale teraz jest taka inflacja, a poza tym ten zestaw już powoli jest wycofywany, że szok, może już nawet 7 dych trzeba za niego dać, chociaż wątpię. Ale dobra. A także tak prezentuje się ten zestaw od przodu. I jest to oczywiście samochód, jak widzicie. Jako prawdziwy pojazd powstał on w 1941 i był używany do końca II wojny światowej. Mamy niesamowitą figurkę brytyjskiego komandosa z papierosem albo, nie wiem, cygarem, czymkolwiek w buzi, co jest mega rzadką figurką czy główką. Mamy również świetny tor z nadrukami nawet na ramieniach. I oczywiście samochód. Mamy tutaj też silnik, informacje, stare zdjęcie, karabin jaki tu jest. No i oczywiście samochód. Co o nim sądzę? Zobaczymy, jak otworzymy. Tutaj też macie wymiary jakby co. Chyba nie widać, ale <laughs> dobra. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej takich szybkich, krótkich recenzji, to pamiętajcie o subiku. A, właśnie coś tutaj nie mogę otworzyć. Pamiętajcie o subiku i łapeczce w górę. I tak to się prezentuje w środku. Wszystko jest wszystko. Więc ja teraz biorę się za składanie. Może jeszcze najpierw szybko zobaczmy instrukcję. Czy jest w niej coś ciekawego? Mamy reklamę innych pojazdów. Mamy kartę. Wow, tego się nie spodziewałem. Jeszcze reklamę kolejnych zestawów. I tutaj spis elementów i instrukcja. Także ja zabieram się za składanie i widzimy się później. Słuchajcie, zestaw prezentuje się naprawdę dobrze, po prostu rewelacyjnie. Mamy dwa elementy zapasowe. No i słuchajcie, czego więcej chcieć od tego zestawu? Świetna minifigurka, ale o tym może za chwilę. Tutaj świetna szyba. Może robić hopa. Prawie ją złamałem, ale dobra. Figurka tutaj spadła. Można zobaczyć podsilnik, znaczy silnik. Tak on się prezentuje. I słuchajcie, najlepsze jest to, że tutaj... Aha, nie widać, dobra, to nieważne. <laughs> Mamy też tutaj miejsce dla kolejnych pasażerów z tyłu. Mamy też kanister.
Jeżeli chodzi o tył, świetne nadruki, chociaż tutaj coś się w tych nadrukach chyba rozmazało minimalnie, ale to nieważne. Koło zapasowe i można coś tutaj podpiąć. Też mega fajny zestawik. Tak naprawdę na początku myślałem, że będzie mniej budowy, zajęło mi to trochę ponad 10 minut. Na początku myślałem, że będzie mniej budowy, ale nawet fajnie, że jest to taki fajny zestaw. I to tak naprawdę tyle. Jeżeli można coś więcej powiedzieć o tym zestawie, to nie wiem. Jeżeli chodzi o figurkę, to trzeba przyznać, że naprawdę świetna. Mamy nadruki z boku, od przodu, no i mamy te cygaro, to jest chyba cygaro, nie wiem, ten papier albo papieros. Mamy też tutaj przód mega fajnie nadrukowany, kamizelka, jakaś bluza, czy po prostu koszula, no i beret i całość dopełnia niesamowity karabin maszynowy, także no, pozytywnie jestem zaskoczony tym zestawem, bo myślałem, że naprawdę będzie gorzej. Aha, fajnie, przewróciło się. Okej. Także jeżeli chodzi o cenę końcową, to myślę, że takie 8 na 10 się należy. No bo po prostu zestaw jest naprawdę fenomenalnie zrobiony. Dopracowany jest po prostu każdy szczegół. I myślę, że teraz w 2023 roku zestaw był bardzo podobny, chociaż 2 lata różnicy, no to też dużo Cobi nie zmieniły. Polecam serdecznie, jeżeli film Wam się podobał, pamiętajcie o łapeczce w górze oraz subskrypcji. I to tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!